Część druga, Mohikan. Apteka. A, 1 maja, dobra, to schodzimy na zegary.
Kot przechodzi drogę.
Kot przechodzi drogę, gdzie?
Przeszedł już.
Przeszedł.
Mhm.
Kane Brumschlik. A, masz teraz na małym gazie, że jedziesz, ci informuję, tak? O, ty kurde, ale to są zegary kosmiczne.
Zegarek to kurwa, lepszy zegarek już na świecie nie ma chyba w samochodach.
No, ale przejrzyste.
No.
To my jesteśmy tu, tu jedzie nam z tamtej strony. Przejedzie, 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 przejechał, przejechał, no i my sobie teraz możemy wyjechać. I buta, kurwa, 240, kurwa, do świateł. <laughs>
A policja se skręca.
Dla nas jest czerwone. Pełno zielonych, ale dla nas czerwone, widzisz, kurwa.
Się stanie.
Temperują nas, temperują nas.
Się stanie.
No, pomarańcz i czerwień naokoło.
Motherfucker, teraz puścili ja pierdolę.
A co to, kto to idzie? Czyli to będzie Mohicans, część druga i zielone. I uwaga, wiraż 90 stopni w lewo. I pisk oponko.
Nie ma czym szaleć.
Nie, nie, żartuję przecież, nie?
Robi się, to będziemy szaleć.
Robię tylko ten. No i jesteśmy na miejscu. Na miejscu, czyli Radomska 46, mieszkania 1.
Już kurwa się okropnie zaczynam czuć, taki śpiący.